Dzień dobry, Maciej Dobrowolski, jestem dziennikarzem Gazety Lubuskiej. Cieszę się, że młodzi ludzie interesują się tym, co się dzieje w Unii Europejskiej. Jest to szczególny moment, bowiem właśnie Unia Europejska formułuje tak jakby nowy rząd, czyli jest określana Komisja Europejska, jest określony przewodniczący tej Komisji Europejskiej, to jest pani Ursula von der Leyen, to jest Niemka, ona została wybrana w drodze negocjacji przez wszystkie państwa członkowskie na to bardzo odpowiedzialne stanowisko i można powiedzieć, że ona jest tak jakby premierem Unii Europejskiej. I teraz właśnie nowa pani premier będzie, będzie tworzyła swoją ekipę rządzącą, gdzie każdemu państwu przypadnie jeden komisarz, który obejmie tekę odpowiednią. W przypadku Polski wiemy, że jest to pan Jerzy Wojciechowski, który będzie komisarzem do spraw rolnictwa. Jest to jedno z najbardziej odpowiedzialnych stanowisk komisarza, ponieważ dotyczy wspólnej polityki rolnej w Unii Europejskiej, co wiąże się z dopłatami dla rolników, co wiąże się oczywiście z pieniędzmi, a jak wiemy, to zawsze jest ważne. Komisarze, zanim obejmą swoje stanowiska, muszą przejść przesłuchanie wśród europosłów i zostać przez nich zatwierdzeni. Nasz komisarz przeszedł już takie głosowanie, więc możemy powiedzieć, że na pewno obejmie to stanowisko. Jak dokładnie będzie wyglądała nowa Komisja Europejska? O tym dowiemy się w ciągu najbliższych dni.
Ale mi bardziej chodziło o to, co się zmieniło w Polsce po wejściu do Unii Europejskiej.
No to oczywiście widać gołym okiem. Jeżeli ktoś pamięta czasy przed wstąpieniem, to wie, że brakowało bardzo dużo nowoczesnej infrastruktury, szczególnie drogowej. Nasi rolnicy mieli bardzo ciężką sytuację, ponieważ ciężko im było konkurować na rynkach europejskich ze swoimi produktami w momencie, kiedy brakowało tych dopłat do rolnictwa. Dlatego pierwsze, co, co widać, to wiele inwestycji drogowych, infrastrukturalnych, nowe autostrady, nowe obwodnice, nowe drogi szybkiego, szybkiego ruchu. Także to jest na pewno, na, na pewno znaczący postęp. Udało się również rewitalizować bardzo wiele budynków, udało się przeprowadzić wiele projektów w naszych miastach, które są po prostu dofinansowywane, na przykład oczyszczalnie ścieków, remonty kanalizacji. To wszystko często dzieje się z unijnych pieniędzy, dlatego rzeczywistość, która nas otacza, jest w dużej, w dużej mierze współtworzona przez Unię Europejską. Dziękuję serdecznie, muszę lecieć do pracy. Pozdrawiam.